Tak jak słyszymy od ludzi, którzy przeżyli Powstanie Warszawskie i mówią, że byśmy tak wkurwieni na tych Niemców przez tyle lat, że nas rozjebywali po kątach, że byśmy i tak poszli nawet, żeby zginąć, żeby mieć choćby 5 minut tego, żeby człowiek był kurwa wolny. I myślę, że to samo było w Powstaniu Styczniowym. Jak miała być następna bramka, mi jechać na Sybir, to mówię, pierdolę to, pójdę do lasu, chuj tam, no, powalczę. To jest prostsze. Reszta to jest ideologia dorobiona przez polityków. To jest dużo prostsze. Chcieć przez chwilę pożyć, chcieć mieć szansę na chwilę normalności. Okej.
Stykam się z bardzo dziwnymi wypowiedziami niektórych osób. Na przykład o tym, że byli tak wkurzeni, że nic by ich nie powstrzymało, żeby mieć 5 minut wolności, bo tak nienawidzili Niemców, żeby tych Niemców zaatakowali, bo się czuli tak jak ci z powstania przed bramką, jakby ich wysłali na Sybir. Wszystko to, co zostało powiedziane przez tą osobę, nie ma nic wspólnego z prawdą. Po pierwsze, nikt w konspiracji nie dostawał broni, no chyba że bandyta, jakiś, który tam ze wsi czy gdzieś, tego typu bury czy inny, broni do ręki. Broń była przekazywana przez łączniczkę decyzją dowódcy pododdziału. Podziałało się trójkami. Ta broń znajdowała się w schowkach. Po akcji, jeżeli nie było walk z Niemcami, była przekazywana z powrotem łączniczkom i one ją przenosiły w bezpieczne miejsce. Lub była chowana w miejscach, w których potem była wydobywana. Nikt z bronią nie chodził i nie miał jej w domu, bo to jest dekonspiracja i śmierć wszystkich bliskich i mieszkańców budynków, w najlepszym wypadku obóz koncentracyjny. To nie jest możliwe. To była karna, podziemna armia, która miała swoją żandarmerię Bukszpana, która miała swoje sądy za zdradę, bo tam się przysięgało. To była podziemna armia, było podziemne wojsko polskie. Składało się z różnych formacji politycznych. Nie było tam mowy o jakiejkolwiek samowoli. Jest to bzdura. Jest to nierozumienie procesów historycznych. I druga rzecz. Branka się nie kończyła zesłaniem na Sybir, tylko pójściem do armii. Chodziło o to, żeby ludność zrewolucjonizowaną, hrabia Wielopolski i wtedy przy nim znajdujący się propolsko namiestnik wojskowy, nie chcieli, żeby doszło do powstania, ponieważ było to niewygodne dla Imperium Rosyjskiego i nie miało sensu z punktu widzenia gospodarczego po otwarciu granicy celnej z Imperium Rosyjskim i powrocie zesłania po powstaniu listopadowym, zesłania nie z katorgi, katorga dotyczyła kryminalnych, powstańców z 1830-31 roku. Nie miało to sensu. On w okresie powstania listopadowego był zastępcą attaché ambasady Polski w Londynie i wiedział, co Zachód może zrobić dla Polski. Nic nie może zrobić. Jak zwykle, dzisiaj jest to samo, nic się nie zmieniło, reszta to bajki dla przedszkolaków. Także ta wypowiedź nie ma nic wspólnego z rzeczywistością historyczną jakąkolwiek, ona nie ma sensu.
Także jeżeli ktoś pewne rzeczy mówi, to niech najpierw się zastanowi, co mówi. Bo to nie jest Solidarność lat 80., to nie są zrywy robotnicze czy rewolucyjne, tylko to jest karna armia, która ma jako przeciwnika armię, która podbiła cały świat, której przedstawicieli jest 50 tysięcy w mieście i przemieszczające się oddziały. To tyle. Czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie, naszym prawdziwym sojusznikiem.